Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Viper. W dzisiejszym odcinku testujemy sobie wyrzutnię 16-strzałową, którą otrzymałem od firmy Grupa Etna Klasek. Klasek ją wyprodukował. Więc tak, co mamy za informacje na opakowaniu? Wiemy, że wyrzutnia daje efekt swój przez 25 sekund, leci na 30 metrów w górę i rozpryskuje się na 22 metry. Widzimy to tutaj na tym obrazku. Bardzo mądrze tutaj jest pomyślane. Ma 208 gram mieszanki, ma certyfikat CE oraz mamy tutaj zobrazkowaną instrukcję obsługi, co również jest według mnie dobrym pomysłem. Oglądałem efekt tej wyrzutni i wydawało mi się, że ma różne kalibry. Patrzyłem po wybuchach, dlatego pozwolę sobie tak lekko naciąć i po prostu zobaczyć, czy się myliłem, czy nie. O, niestety się myliłem. Kaliber jest cały czas taki sam. Ale efekt zobaczymy już sobie po cięciu. Witam Was już na podsumowaniu. Na samym starcie chciałem przeprosić Was za niedogodności <clears throat> związane z oglądaniem pokazu. Niestety film, który nagrał w lepszej jakości, po prostu został usunięty poprzez samoczynne sformatowanie się karty pamięci. Ja już kartę pamięci zakupiłem sobie nową, dlatego mam nadzieję, że takie sytuacje w przyszłości nie będą miały już miejsca. No i komentarze typu kup sobie lepszą kamerę możecie zachować dla siebie, po prostu lepsza kamera nagrywa w porządku, po prostu karta pamięci jest, no była już do niczego, <clears throat> a ja o tym nie wiedziałem. Wróćmy do podsumowania tutaj oceny wyrzutni Cervi. Wyrzutnia Cervi naprawdę bardzo ładny pokaz nam dała. Takie gwiżdżące wyloty również tak troszeczkę urozmaicają cały efekt. Jedno tak niżej poleciał, nie wiem z jakiego to powodu, ale dało to przeżyć, nic się nikomu nie stało. I co? Moja ocena dla wyrzutni Cervi to będzie takie 6 z plusem na 10. Dziękuję firmie Etna za podarowanie mi tej wyrzutni do testów. Ja zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę i dołączenia do mojej grupy na Facebooku, do której link macie w opisie na dole filmu. Również możecie nadusić reflinek, który też tam znajdziecie. Na razie.